PVC w trakcie cyklu swojego życia może być przetworzone nawet do 10 razy. W chwili obecnej proszę sobie wyobrazić, że tylko 1% PVC, które jest demontowane z tej właśnie starej stolarki okiennej, trafia z powrotem do obiegu. Metal-Plast profile PVC odbierze za darmo i pozwoli to zaoszczędzić realne kwoty, które w tej chwili płacone są za dostarczenie tego towaru na wysypiska i składowanie tego w ziemi.
Dzień dobry, tutaj Paweł Gregorczyk, program Dotacje na okna.pl. Witam w kolejnym odcinku, a dziś takim tematem przewodnim będzie recykling starych okien i drzwi z PCW. Dlatego już witam mojego gościa. Moim gościem jest pan Jędrzej Nosko, dyrektor handlowy firmy Metal-Plast. Dzień dobry.
Witam, dzień dobry Państwu.
No i właśnie, panie Jędrzeju, dlaczego temat recyklingu starego PCW, starych okien z PCW jest albo będzie za chwilę ważny dla dealerów stolarki?
Myślę, że jest to ważny aspekt dla nas wszystkich w kontekście tej troski i dbania o środowisko. A tak już stricte, jeżeli chodzi o montażystów stolarki okiennej, jest to ważne z tego tytułu, że regulacje prawne w tym zakresie, które miały wejść od 1 stycznia, a które zostały przesunięte na rok 2025, mówią o tym, że frakcje odpadów powinny być segregowane w miejscu jego wytworzenia, czyli załóżmy demontażu okien, które były poprzednio zamontowane w danym budynku. Zgodnie z tymi regulacjami wszystkie frakcje takie jak metal, plastik, szkło oraz drewno powinny zostać od siebie odseparowane i w ten sposób przekazane do dalszego procesu gospodarowania tego odpadu.
Jak to wygląda w praktyce? Jestem dealerem, wymontowałem stare okna. Co i jak mam z nimi zrobić w tych nowych przepisach, które już za chwilę?
To, co powinien Pan zrobić i to, co oferuje firma Metal-Plast, <clears throat> jest to możliwość skontaktowania się z nami bezpośrednio za pośrednictwem do naszego biura obsługi klienta. Biuro obsługi klienta po uzyskaniu takich informacji jak oczywiście lokalizacja oraz ilość powstałych okien z demontażu, zaproponuje odpowiednie rozwiązanie. Jeżeli będzie to mniejsza realizacja, mamy do tego przystosowane specjalne kosze, do których będziemy mogli te plastikowe okna włożyć. Jeżeli mówimy tutaj o jakichś większych realizacjach, inwestycjach infrastrukturalnych, no to wtedy Metal-Plast podstawi 36 kontenery o objętości 36 m3 zarówno na ramy okienne, jak również na szkło.
Jak rozumiem, to Wam zależy na tym odpadzie i wtedy dealer nie musi jakichś opłat tutaj dokonywać za to. Jak to wygląda?
Jeżeli odpady te będą w odpowiedni sposób posegregowane, to znaczy będzie oddzielone będą ramy od szkła, to jak najbardziej odbieramy to na nasz koszt.
Dlaczego to jest ważne? Dlaczego warto w ogóle tą zużytą stolarkę poddawać recyklingowi?
PVC w trakcie cyklu swojego życia może być przetworzone nawet do 10 razy. Zakładając, że cykl życia okien to jest powiedzmy około 30, dajmy na to 5 lat, więc widzimy, że ten surowiec może być wykorzystywany znacząco dłużej niż to się dzieje w chwili obecnej. Niestety sytuacja, z którą mamy miejsce teraz, jest taka, że w znakomitej większości te odpady, te okna, które są demontowane w chwili obecnej, no niestety, ale trafiają do ziemi, trafiają na wysypiska śmieci. Zatrważające jest to, że w chwili obecnej, proszę sobie wyobrazić, że tylko 1% PVC, które jest demontowane z tej właśnie starej stolarki okiennej, trafia z powrotem do obiegu, a w tym przypadku do producentów systemów okiennych, które w konsekwencji trafiają do producentów okien, więc jest to takie koło zamknięte. Wszystkim nam powinno zależeć raz na trosce o środowisko, o planetę, a dwa, żeby ten surowiec pozostał jednak w branży stolarki okiennej.
Jak rozumiem, to jest taki materiał, który jak wyląduje na wysypisku, to dziesiątki lat będzie tam tkwił po prostu, tak?
Myślę, że dziesiątki to jest bardzo delikatna ilość. Myślę, że mówimy raczej o setkach, jeżeli nie tysiącach.
Mhm. Metal-Plast zajmuje się tym od kilku dekad, z tego co kojarzę, prawda? Wy już się specjalizujecie w recyklingu od dawien dawna.
Tak, to już są 3 dekady. Od 30 lat specjalizujemy się właściwie w recyklingu PVC pochodzącego od stolarki okiennej. W tej chwili nasza główna aktywność, co prawda, jest skierowana do producentów okien i zajmujemy się głównie recyklingiem odpadów poprodukcyjnych. Natomiast biorąc pod uwagę raz te regulacje prawne, które niedługo zaczną obowiązywać, ale dwa, po prostu potrzebę taką rynku. Idziemy też w tym kierunku, żeby umożliwić naszym potencjalnym partnerom też oddawanie tych okien pochodzących z demontażu. Uważamy, że jest to bardzo, bardzo istotny aspekt, który będzie nabierał na znaczeniu w kolejnych latach.
Tutaj pojawia się kolejne pytanie o to, jak wygląda technologia czegoś takiego, jak dokonuje się recyklingu, no bo jak rozumiem, okno to nie tylko PCW, ale tutaj mamy przecież uszczelki, tutaj mamy różnego rodzaju silikony, mamy szyby. Jak to wygląda?
Zgadza się, nie jest to proste zagadnienie. Natomiast w naszym zakładzie, który jest zlokalizowany w Świebodzicach <clears throat> pod Wałbrzychem, posiadamy, no, szczerze mówiąc, to jest jeden z najbardziej zaawansowanych technologicznie zakładów do recyklingu PVC oraz zarówno pod względem użytej technologii, jak i wolumenu, który jesteśmy w stanie tutaj przerobić. Jeżeli chodzi o sam park maszynowy, to właściwie jedynym etapem manualnym jest załadowanie odpadu na linię. Cała pozostała część procesu jest w pełni zautomatyzowana. Polega to głównie na pozbyciu się z jednej strony pyłu, zmieleniu odpadu, który trafia na linię. W procesie recyklingu oczywiście musimy doprowadzić do tego, żeby nasz finalny produkt był możliwie czysty. W związku z tym mamy wyspecjalizowane urządzenia do usuwania z jednej strony odpadów metalowych, jak również niemetalowych, takich fragmentów, które mogą pochodzić z demontażu okien, to znaczy fragmentów drewna, pianek poliuretanowych, różnego rodzaju silikonów. Dodatkowo mamy bardzo zaawansowane rozwiązania, które pozwalają nam w procesie elektrostatycznym pozbywać się gumy, jak również system segregacji kolorów na fotofiltrach.
Ile rocznie udaje się poddać recyklingowi PCW? Ile tego jest?
Ilość PCW, którą uzyskujemy w skali roku, to jest 30 tysięcy ton w chwili obecnej.
To się przekłada na jakieś oszczędności w CO2? Przeliczaliście to kiedykolwiek to, ile tego jest mniej więcej właśnie? W porównaniu na przykład jakbym chciał wyprodukować tyle dziewiczego PCW.
Tak, zdecydowanie przekłada się to w dwóch aspektach tak de facto, jeżeli porównujemy otrzymanie jednej tony granulatu PVC z recyklingu. W tym procesie wytwarzanych jest o 2 tony dwutlenku węgla mniej do atmosfery, jak również generuje to około, potrzebujemy do tego tylko 10% energii, która jest niezbędna do wyprodukowania dziewiczego PVC. Więc w tych dwóch aspektach środowisko jak najbardziej zyskuje.
Czyli łatwy przelicznik, jeżeli recyklingujecie 30 ton PCW rocznie, to oszczędzacie dzięki temu 60 ton CO2, tak? To mniej więcej tak możemy przeliczyć?
Zgadza się, dokładnie tak.
Mhm. No ale do tego, jak już Pan wspomniał, jak wygląda ten proces oddawania Wam właśnie starych okien i drzwi, no to trudno sobie to wyobrazić bez jakiejś pokaźnej bazy własnego transportu. Jak Wy to rozwiązujecie?
Zgadza się tutaj <clears throat> jedną z naszych głównych celów i misją jest to, żeby jakość serwisu odbioru odpadów stała na najwyższym poziomie, żeby stworzyć ją możliwie przyjazną dla naszych partnerów. W tym celu Metal-Plast nieustannie inwestuje w bazę z jednej strony samochodów, ale również kontenerów oraz kontenerów załadunkowych. W tym momencie samych kontenerów o objętości 36 m3 posiadamy 420 i trochę ponad 1000 kontenerów załadunkowych.
A jak wygląda kwestia organizacji tego wszystkiego, gdy jestem dealerem? Jak mam się zgłosić do Was? Z jakim wyprzedzeniem? Czy to jest taka stała współpraca, czy od czasu do czasu? No i jak wygląda później kwestia tego, kiedy ten kontener trafia na miejsce umówione, z jakim wyprzedzeniem? Jak tu się to wszystko organizuje?
Jeżeli chodzi o tą kwestię już związaną stricte z obsługą właśnie dealerów, tutaj jesteśmy bardzo elastyczni i każdorazowo nasza propozycja jest dopasowana po prostu do potrzeb danej realizacji, do potrzeb danego przedsięwzięcia. W pierwszej kolejności na pewno należy się skontaktować z biurem obsługi klienta Metal-Plast, wskazać termin oraz podstawowe dane dotyczące samej inwestycji, to znaczy dokładny adres, jaka jest ilość odpadu, który zostanie wygenerowany. Na tej bazie pracownik biura obsługi klienta przygotuje, zaproponuje tutaj dopasowane do danej sytuacji rozwiązanie. Tak jak już wspominałem, dysponujemy ogromną bazą <clears throat> kontenerów, koszy oraz wszelkiego rodzaju oraz niezbędnej infrastruktury, więc tutaj czas oczekiwania na pewno nie jest długi, ale tak jak mówię, każdorazowo nie mamy jakichś ściśle określonych ram, dopasowujemy się tutaj do potrzeb naszych partnerów.
Tutaj jest ważne pytanie o wasz obszar działalności, ponieważ dealerów mamy zrzeszonych tutaj w akcji dotacjenaokna.pl z całej Polski. Pytanie, czy są jakieś miejsca, gdzie niestety nie ma takiej możliwości, żebyście odebrali materiał.
Nie mamy tutaj takich ograniczeń, działamy na terytorium całej Polski.
Okej, czyli tutaj też nie ma żadnego problemu. Jakie obowiązki ma z kolei sam Kowalski, u którego jest wymieniane okno? Czy właśnie on ma się martwić tymi wszystkimi przepisami, które mają nadejść w 2025 roku? Czy tutaj jednak te obowiązywanie przepisów dotyczy przede wszystkim właśnie dealera i to na nim ciążą te wszystkie obowiązki?
Tutaj ta kwestia nie jest tak łatwa do wyjaśnienia. Zależy od tego, kogo uznajemy za wytwórcę odpadu, bo osobą odpowiedzialną czy podmiotem odpowiedzialnym za odseparowanie frakcji jest osoba wytwarzająca odpady. Więc jeżeli montażysta w umowie swojej z klientem, któremu montuje okna, Deklaruje się, że to on odbiera od niego te stare okna. W tym momencie on staje się wytwórcą i to on jest stroną, którą obowiązują przepisy dotyczące segregowania odpadów. A myślę, że biorąc pod uwagę to, że serwis dąży do tego, żeby klient ten detaliczny czy tam klient końcowy był jak najbardziej zadowolony, myślę, że w interesie nas wszystkich leży to, żeby to zagadnienie również rozwiązać na tym etapie, a Metal-Plast deklaruje wsparcie i tutaj rozwiązanie tego problemu dla montażystów okien właśnie.
Wspomniał Pan o tym, że raptem 1% trafia zużytego PCW do recyklingu. Jak właśnie działać już teraz, żeby te procenty nam się zwiększyły? Myśli Pan, że jeżeli teraz wszyscy dealerzy, którzy usłyszą o tym temacie, a w sumie dzięki temu, że zgłoszą się do Was, to nie mają takiego problemu, który później jest po montażu, prawda? No bo to Wy odbierzecie od nich zużyte stare okna i drzwi. Czy tutaj jest szansa na duże wzrosty właśnie z perspektywy uruchomienia dealerów do tego, by wymieniali, by kontaktowali się z Wami i dawali Wam właśnie stare okna i drzwi?
Szczerze mówiąc, z tym pokładamy właśnie największe nadzieje związane z tym, że uda się nam odzyskać większą ilość PCW, która w tej chwili trafia niestety na wysypiska. Jeżeli chodzi o korzyści, które ma monter właśnie okien z tego tytułu, że to PVC zostanie odebrane przez firmę Metal-Plast. W chwili obecnej oddanie kontenera do firmy kontenerowej czy wywiezienie tego na składowisko również wiąże się z pewnym kosztem, tak? Trzeba zapłacić za każdą tonę odpadu, które zamierza się składować. Więc pomijając, znaczy głównym aspektem jest oczywiście aspekt ekologiczny, tak? Możemy zagospodarować ten surowiec, który ponownie trafi do obiegu. Dzięki temu, że ponownie on trafi do obiegu, będzie to oznaczało, że produkcja profili okiennych będzie miała zabezpieczone źródła, zabezpieczony surowiec do jego produkcji, a zatem montażysta będzie miał dostęp do okien, które wyprodukują producenci okien, tak? Wspomagając tutaj zamknięty obrót tego surowca, wspomagają w pewnym sensie również siebie. To jest jeden aspekt. No ale druga kwestia, tak jak wspomniałem, Metal-Plast profile PVC odbierze za darmo i pozwoli to zaoszczędzić realne kwoty, które w tej chwili płacone są za dostarczenie tego towaru na wysypiska i składowanie tego w ziemi.
Czyli tak w zasadzie możemy popatrzeć na to też czysto biznesowo jako dealer, prawda? Bo dzięki temu w zasadzie oszczędzam, bo to nie ja płacę wtedy za składowanie tych starych okien i drzwi, tak?
Zdecydowanie tak i należy te działania rozpocząć już teraz, co prawda przepisy wchodzą w życie, tak jak wspomniałem, w roku 2025, ale myślę, że tutaj edukacja i wyprzedzenie tego trendu przyniesie korzyść wszystkim, no bo należy liczyć się z tym, że restrykcje dotyczące segregacji odpadów oraz koszty związane ze składowaniem odpadów w przyszłości będą tylko rosły, więc myślę, że jeżeli zaczniemy te działania już dzisiaj, możemy w momencie wejścia ich w życie obowiązywania być już w znacząco innym miejscu i właściwie czerpać korzyści z tego od samego początku.
No tak, bo wypracowanie sobie tutaj już ścieżek współpracy z państwem, no to spowoduje, że nie będę zaskoczony tymi wyzwaniami roku 2025. A niech pan jeszcze powie, bo to są stałe dyskusje, mam wrażenie, w branży, że jednak ten dziewiczy materiał jest znacznie lepszy niż ten z recyklingu. Troszkę jest demonizowany, mam wrażenie, ten materiał z recyklingu. Rzeczywiście on jest drugiej jakości?
Nasz regranulat, który powstaje w procesie naszej produkcji, nie odbiega tak naprawdę w żaden większy sposób od jakości dry blendu czy tam PVC, które powstaje z chemicznego białego proszku PVC, które produkowane jest w procesie syntezy chemicznej. Specyfikacje techniczne naszego surowca nie odbiegają, tak jak wspomniałem, praktycznie w ogóle od tego PVC oryginalnego. Oczywiście tam barwa, kolor może mieć znaczenie, ale jest to aspekt nie do końca tak istotny, dlatego że PVC z recyklingu trafia głównie jako część środkowa profili, czyli w procesie koekstruzji wypełnia te fragmenty, które na ogół nie są widoczne, więc nie ma to aż tak dużego znaczenia. Mogę też nadmienić, że obserwujemy wśród również systemodawców taki trend do tego, żeby tego regranulatu PVC używać jak najwięcej, a nawet pojawiły się systemy okienne wyprodukowane w pełni w 100% z PVC, które pochodzi z recyklingu.
A wy też jako firma sami macie produkty, które są, jak rozumiem, produkowane właśnie z recyklatu PCW, tak?
Dokładnie, w naszej ofercie posiadamy również produkty dedykowane dla firm produkujących okna, ale też montażystów. Są to profile transportowo-montażowe. W ramach jakby wpisując się też ten trend termomodernizacji, spełniają one restrykcyjne normy, jeżeli chodzi o przenikalność cieplną. Wyprodukowane są w pełni z PVC, które pochodzi z recyklingu i proponujemy te rozwiązania dla naszych partnerów, którymi są producenci okien, ale też firmy montażowe jak najbardziej też.
No i tutaj zasadnicze pytanie, jak wypadamy na tle europejskim, jeśli chodzi właśnie o recyklingowanie PCW? Czy mamy się czego wstydzić, czy jednak jesteśmy w miarę w takiej ogólnoeuropejskiej normie?
No, sama cyfra, którą już podałem, czyli 1% odzysku odzysku PVC z zdemontowanej stolarki okiennej no, nie napawa optymizmem i nie plasuje nas to jednak, plasuje nas to niestety w tym niechlubnym ogonie tak naprawdę europejskim, w krajach zachodniej Europy, krajach Beneluxu, również dzięki obowiązującym tam regulacjom prawnym, ale też edukacji tutaj społeczeństwa, ten poziom odzysku może dochodzić do kilkudziesięciu nawet procent. Więc widać, że tej pracy przed nami naprawdę sporo.
No to rzeczywiście jeszcze chwila przed nami, żeby dorównać do tych europejskich standardów. No i teraz jeszcze pytanie ostatnie, ale chyba zasadnicze. W momencie, w którym zmienią się przepisy, no to już każdy dealer będzie musiał wykonać ten ruch w kierunku recyklingu. Teraz to jest nieobowiązkowe, ale oczywiście polecamy wykonać tutaj kontakt do Was, żeby już opracować sobie tę procedurę. Natomiast jeżeli nagle wszyscy zaczną Wam wysyłać stare okna i drzwi z PCW do Świebodzic, przepraszam, to czy Wy się wyrobicie z tym wszystkim? Czy Wy macie na tyle przygotowaną infrastrukturę, żeby właśnie poddawać jeszcze więcej tych ton PCW recyklingowi?
Tutaj proszę się nie martwić, jeżeli chodzi o infrastrukturę, nasze możliwości przerobowe na pewno nie jest to tak, że pozostawimy jakichś naszych partnerów bez wsparcia. Jak najbardziej jesteśmy cały czas gotowi do dalszego rozwoju. Mamy zaprojektowaną kolejną linię do przerobu PVC właśnie, także proszę być spokojnym, my jesteśmy gotowi, tylko prośba do Państwa, żebyśmy rozpoczęli tą współpracę. Im wcześniej ją rozpoczniemy, tym łatwiej się tego nauczymy i tym łatwiej będzie nam wszystkim doprowadzić do sytuacji, w której nie będzie to PVC trafiało do ziemi, tylko zostanie w obiegu.
Panie Jędrzeju, do kogo w takim razie mają się kierować dealerzy? Czy to jest jakiś konkretny dział w Państwa firmie? Jak złapać ten kontakt pomiędzy dealerem a Metal-Plastem?
Kontakt do naszego działu obsługi klienta znajduje się na naszej stronie internetowej. Tam w łatwy sposób znajdą Państwo numer telefonu. Jesteśmy do Państwa dyspozycji we wszystkie dni robocze, więc żadna Państwa prośba nie pozostanie bez odpowiedzi.
Okej, w takim razie, szanowni Państwo, gorąco polecam temat recyklingu, ponieważ za chwilę on będzie już obowiązkowy, a póki nie jest, możecie już w tym momencie wykonywać zgodnie z przyszłymi przepisami pewne kwestie, więc po pierwsze, pozbywacie się starych okien, drzwi i problemu, nie musicie za to płacić, jeśli chodzi o składowanie na wysypiskach śmieci. No i jak zapewniał pan Jędrzej, podwiozą pod drzwi tutaj kontener czy inne pojemniki na stare okna i drzwi, wrzucamy to tam i przyjeżdżacie, zabieracie i po sprawie, tak?
Dokładnie tak.
Zatem gorąco polecam kontakt z firmą, no i myślę, że powinniście już teraz mieć w tyle głowy temat recyklingu okien i drzwi właśnie już po wymianach. Moim gościem był pan Jędrzej Nosko, dyrektor handlowy firmy Metal-Plast. Bardzo dziękuję panu za rozmowę.
Dziękuję również.